Hej, cześć, witajcie ludzie, z tej strony Robuch.
Nie, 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 nie.
Nie przerywaj mi, jak mówię, imbecylu, kurczę, co to za chamstwo niebywałe.
A ja jestem Pablus. Cześć.
No. I jest jeszcze Kikosz.
Nie.
Który pewnie poszedł sobie pić herbatkę, ale tak, no to startuj, o.
Nieprawda, tylko on tu zachowuje kulturę osobistą.
A ja to co, kurczę?
A ty przerywasz, nieładnie, Patryku.
Boys, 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 Sabrina na Bogolasa.
A my to się spotkamy w łóżku, Fame.
Panie Vinci, proszę iść malować obrazy czy coś.
Boys, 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 miała cycy aż do pasa.
No.
Boys, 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 leciała samolotem.
Kikosz, <laughs> zła piosenka.
<laughs>
Wiesz, którą masz śpiewać?
W las kotek na płotek.
Nie. Janek.
Kiedy byłem piękny, młody, miałem chuj.
Ja pierdzielę.
To nie pierdziel, bo ci się rodzina powiększy.
Czekaj, czekajcie, ja coś...
<clears throat>
Dobra, a właśnie, i dzisiaj robimy osiągnięcie ten Black Tie Event.
Dobra, Robuch, już, startuj.
No dajcie ready, panowie.
A właściwie to Fame i Kiko.
Ze dwóch idę
Kiko.
Kikosz.
herbatkę pić.
Kiko, klikaj.
Kiko.
Polecam stronę chłechłechłechłechłe.com.
A to ty jesteś taki śmieszek, tak?
A ja jestem taki śmieszny. Chłe, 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 chłe. Co to za misja?
No, Birth of the Sky.
O Jezus Maria.
No.
Ap, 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 ap. Ap, ap to jest taki lek.
Żarok. No pagadi, o no pagadi, o ty.
Wow. Dobra, i lecimy, kurczę. A to jest super misja. Będzie super strzelanie dzisiaj. Każdy ma akimbo jakieś pistolety podwójne.
A Pablus w końcu zaczął grać w Paydaya.
Woluju! Ile ich tu jest? Więcej was matka nie miała, sukinsyny? Hehe. Ale super strzelanie.
Oczywiście, strzelam w plecy, typ dostaje w banie. No, da się, da się.
Kurde, ile... O nie, buldożer. Shit. Shit.
Gdzie ci buldożer?
Tutaj.
Dobra, ej, ja już zrobiłem.
I'm down, motherfuckers.
Co zrobił? O nie, Kikosz.
O nie, Pablus może na odległość.
O nie, ty u góry jesteś.
No, ja wiem.
Misja ratunko. O nie, Patryk.
Ej, czekaj, chodź tu.
Fuck. Podniesiecie Kikosza?
No ja jestem na dole.
Nie, to podnieś Patryka, ja biegnę do Kikosza.
Idę na początku.
No panowie, że wyłożyć się tutaj? W samolocie już?
Bo mi się drzwi nie chciały otworzyć.
No jak tak można?
A ja cię ratowałem.
Mnie?
Mnie tu nikt nie musi ratować.
Nie no, Roberta.
Co, ty mnie ratowałeś?
U, Robercika. A jak chcecie zobaczyć twarz Robucha, to idźcie na wyniki konkursu Robucha.
<laughs> Tak.
Dobra, bo bez spadochronu można skakać, nie?
Dobra, chodźcie, skaczemy.
Bez spadochronu można skakać.
Ja muszę normalnie podgłośnić Paydaya, bo to co Jiro
To jest słaby pomysł.
Pamiętasz, jak
Patryk, Patryk,
mówi, nie?
skoczyłem bez spadochronu?
chodź.
Lecę.
Zabierz spadochron i lecimy.
A gdzie? A Pablus już na dole. <gasps> No sam.
Skaczemy, luju! Uhuhu!
Pablus, lecę do ciebie, kochanie.
Lecę do was.
Jak się otwiera a sam się otworzył.
Głośniej mogłeś powiedzieć.
No tak.
<laughs> A co jakby ci się nie otworzył?
Dobra, ej.
Ja bym się śmiał wtedy.
Bo niestety wylądowałem na rozwalonej palecie jako pierwszej.
O, jest... Jestem na dachu.
A ja mam
I trzeba już ją wziąć.
Ło, jaki asasyn pierdzielony.
kasę i nie mogę.
O, o, o. Pieniądze.
Kiukiuki to ja.
Anakonda socu.
O nie.
What?
Wow!
W sumie nawet nie wiem.
Kto mnie tak...
Pomóżcie famę.
W sumie nawet nie wiem, co mnie zabiło.
Jak, bo ktoś mnie strzelił tak mocno, że myślałem, że umrę, nie?
Przeciwnik.
O nie, robucha strzelają.
O nie, jesteśmy zgubieni.
O, murzyn. O, znowu headshot.
Oh god.
Wow, ale.
Właśnie, a dzisiaj wyjątkowo nie ma z nami Murzyna.
No właśnie.
Ale zaskoczenie. Kurde.
A dlaczego? Bo postanowił, że woli się onanizować i zarabiać na takiej pewnej stronie, gdzie pokazuje się górę.
A później dół.
<laughs> Myślałem, że powiesz, gdzie pokazuje się gówno.
No się przeliczyłeś. Ja wiem, że ty takie rzeczy lubisz, ale...
<laughs> Takie strony lubisz, tak? No nie, otwierać mi drzwi, kurczę synu. Ej, bo tutaj jest...
Ty widziałeś, Robuch, co ja właśnie zrobiłem?
Buldożer.
Gdzie? Gdzie to tak?
Wziąłem to przez dach.
Na polku.
Ej, wy wzięliście...
No i pięknie.
O, super.
Ej, daj na... No Jezu. Ej, to jest buldożer. Zabiłem go.
Już nie.
Ej, ja nawet go nie ruszałem.
Oszukałeś mnie, bo go nie ma już.
No bo go zabiłem, bo jestem taki szybki, jak w łóżku.
A ty jesteś taki super, tak? O nie!
Może jeszcze zdążę zrobić tego, zabić 25 buldożerów.
Ty, Patryk, ty masz szaro, czy nie?
Szaro mam.
To już ci postawię.
Już?
<laughs> Postawię ci <laughs> apteczkę.
Trzy razy umarłem.
Chodź tu, chodź tu. Masz, masz, masz.
Gdzie?
O nie, zabiłem cywila.
Tutaj, tutaj, gdzie ty jesteś? Tu, gdzie? A, tu jesteś, okej. No to lecz się. Lekarzu, lecz się sam.
Ale cię zwiążę, cywilu. O kurde.
O kurde. No halo!
O, jakiegoś side joba zrobiłem. Bo mi tak...
Jakiego?
Tak mi zrobiło tak siu, siu, siu.
Very nice.
Tak to side job.
O kurcze.
A się okazuje, to tylko taser.
Ej, bo mnie biją.
Almir ci dał side joba za to, że nie do końca się rozwinąłeś.
Co?
Ej, proszę ja ciebie, gdzie ja mam postawić tą drabinę?
Znowu leżę.
Tam.
Ale nie spodziewałem się tego.
O Jezu, Kiko.
O nie, Kikosz.
Jesteś nieudolny.
Nie, bo wiecie co? Ja wszystkie strzały zbieram. Coś ten dodge nie działa.
No, co jest? Ale jak ty zbierasz? Przecież masz dodge'a.
No właśnie, ja nie wiem, czemu mnie nie unika. O teraz tylko, teraz unika, a jak normalnie biegam, to on zbiera wszystko.
No ja...
Ohu.
O nie! A bo ci zwykli antyterroryści, oni cię trafiają, bo oni mają jakąś lepszą celność, coś takiego.
Aha.
Ja to zauważyłem.
Ły.
Bo ci normalni z FBI to oni są gorsi pod tym względem.
A, skill po prostu, tak? No.
Czy coś.
O Boż, nie trafiłem. Nie wtrafiłem.
What the... Przeskoczył! O kurde, półki sklepowe przeskoczył.
O, damn! A u mnie, o wow. Tezier mnie złapał, ale dostał banie.
Halo. Podnieś, podnieś.
Już podnoszę, podnoszę.
Kurczę, jeszcze.
Ja famę podnoszę, już podnoszę famę.
Mamę!
Już famę wstał.
Mamy. Dawaj, mamy.
Mamę, ja kocham twoją mamę.
Nie, nie, nie.
<laughs>
Nie, nie, nie.
Nie no, ja chciałem tak, wiesz, zarymować.
Więc nie pozwolę, żebyś zginął, bo by się zasmuciła.
Ła, no nie, ten dodge nie działa, serio wam mówię.
<laughs>
Biegłem, biegłem, biegłem i dostałem heada.
Mamy.
Może dostałeś od snajpera, czy coś?
I don't know.
A ty masz już szaro?
You don't know?
Mam szaro, wiem.
To biegnij do apteczki.
Dlatego. Uuu!
You don't know.
No nie wierzę w to.
Oh, you motherfucker.
Już, wstawaj, wstawaj.
Oh, you mother of the beach. Co? O! O, tam przyleciał. Chodź.
Bo, do, bo, do, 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 bo, do. Kurczę.
Jak tam się dostać? <gasps> O nie, spadłem.
Gdzie jest hard?
A jak się tam dostać? Halo?
Tędy, tędy tutaj drabina jest.
To tam masz drabiny.
<gasps> Ale jaja. A to nie wiedziałem.
Jest robucha, jak ty jesteś głupi.
A jestem głupi.
A jesteś głupi.
Kurde.
Wow, you stupid moron, oh my god.
Kto tu postawił drabinę?
O.
Ale jaja.
Tu jest? Nie, to nie jest.
O kurde, buldożer.
Zobaczysz na moim odcinku, kto postawił drabinę.
Where is he, where is he? Damn. Już leży, banie dostał.
Tu jest, no nie.
Już umarł, słabiak, gówniak jeden.
Ja jebie.
Śmieć, nie umie, nie umie.
Muszę się umyć.
Nic nie umie.
Hehe.
Tarcza.
O, okej.
Walił go pies.
O nie!
Pies, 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 walił go pies.
Snajper! O luju.
Już szaro.
Gdzie ty, panie, trafię?
Show me where the money is.
Już wstawaj, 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 czekaj.
Fuck!
Lar, wstawaj, no.
To jaki ja mam zwiększony damage do wszystkiego normalnie. Ten build jest całkiem niezły.
Nie masz, nie kłam.
Takie obrażenia zadaję wszystkim, że to jest...
Wszystkim, czyli właściwie tylko sobie.
Kurde, powiem ci. Powiem ci, że ja strzelam i zabijam. Wiedziałeś takie rzeczy kiedyś?
Nie. Ale patrzcie, nagle Robuch nam pozwolił wbić level przed tą misją, nie?
No, no to widzisz.
I nie umieramy, i tylko normalnie robimy.
A ja w ogóle mam skina do tych akimbo.
Ło!
Bo mi kiedyś na odcinku wyleciało ze skina.
Ło! Robuch, widziałeś to?
Znaczy ze skrzynki. Kurczę.
Patrz, ja tutaj, o tutaj byłem, o tutaj, no nie?
No.
Tarcza mnie tak walnęła i tak to tutaj gdzieś podskoczyłem.
O kurczę, ale niesamowita historia.
Wow.
Ja cię
Ej no!
Wow.
Ale mnie pieprznął.
Dobra, ja idę po apteczkę, bo szaro znowu.
Oh no.
pieprznął cię. To chodź, Patryk, musimy cię osłaniać, kurczę.
Pieprznął.
A ja samodzielnie...
Kiki to ja.
A, już nie ma apteczki.
O, jest ten działko, a działko mi nic nie robi.
A, no to jest taki problem. A nie było gdzieś tego domyślnego na tej mapie?
O, leżę, bo mnie tezier złapał i 10 tysięcy policjantów i snajperów wokół mnie.
Ej, panowie, a nie było gdzieś tu apteczki, tej kupionej z misji?
Ale ty nie kupiłeś.
Kupiłem.
A nikt poza tobą nie kupuje, bo nikt jej nie potrzebuje.
Kupiliśmy.
No jak to? A Patryk nie potrzebuje?
Potrzebuję.
Ale Patryk nie ma pieniędzy, tak?
A dzięki, Robson.
Jak? Jak unikam wszystkiego!
Jestem.
Ale to jest super.
No, to wieżyczka ciebie trafić nie może, nie?
No.
No, to jest... O, buldożer.
Ej, dobra, ja nie wychodzę nigdzie w sumie.
Dobra, chodź.
To nie wychodź.
Ło, leżę znowu! A jednak nie, a jednak tak.
Nie.
Mam, no, mam szaro.
Kikosz. No nie trafia mnie, grubas.
No nieźle.
Dobra.
No dobra.
Dobra, hopy. Kończę to paletę i idziemy.
Zapomniałem.
Dawaj, dawaj. <gasps> Tezier, tezier!
Kiedy się kłóca, to masz tam 60 czy 70 tego dodge'a. Dlatego mnie tak trafiali.
Wow.
No nie no. Dobra, idziemy, pany.
Dobra.
Print, nic mnie nie wtrafią.
Mnie też nie. O kurczę, jednak trafili, ale za słabo.
A mnie nie wtrafili. Mnie tylko jeden strzał w ogóle oddali we mnie.
Ale mam... No, nie mam...
Ty weź... A, bo dobra, nie musisz.
Dobra, tą thermal pastę, nie?
Żart. Właśnie, ostatnio żeśmy to nagrywali raz i żeśmy przewalili przez tą termalną pastę chyba właściwie.
No.
Chodźcie, chodźcie. Musimy się razem trzymać. Ej, tarcza! Fuck. Kurczę.
To wygląda jak mięso.
No, ja wiem.
No właśnie wiem, to jest takie dziwne. Dobra, uciekamy, łocie!
Wow, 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 back, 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 back.
Ło! Ło!
Co tam jest?
Dwa buldożery.
Nie wiem, ale padałem. A to easy. Ej, to czekaj!
O nie.
Zostaw mi ich.
No, mi też macie ich zostawić. O, tezier gdzieś. A tutaj tezier jest. Dobra, tezier leży. Czekaj, wstawaj, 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 Pablus.
Czekaj. Wstaję.
Fuck.
Tam jest jeszcze jeden buldożer.
O nie.
Ej, no to robuch.
Co? Co robuch?
Aha, bo my musimy przejść przez nich.
Tarcza! Jocie! Ale rozpierdziel. Ale gdzie mamy iść?
O kurde, tu będzie nieźle.
Musimy iść przez nich.
No tak.
No, musimy, no właśnie.
To że raszujemy?
No, ja nie wiem, ja raszuję.
I'm with you.
Dobra, biegniemy, biegniemy. <gasps> O luju.
Ja jestem na finiszu.
Ja też, ja nie. Ja leżę.
O matko.
Tezier. O, jestem custody, lol. Zapomniałem.
O luju.
Szybko, robuch.
A, bo wy mieliście...
Ale to było.
Ej, kto miał mołotowy i nie rzucił ich robuch?
No ja rzuciłem teraz, jak biegłem.
A wcześniej?
Kiedy wcześniej, ale wcześniej to się broniliśmy jeszcze.
No, no, nie, dobra, dobra, dobra.
Dobra, chodź, wsiadaj. Nie, co jest? Gdzie tu się steruje?
No WASD.
Tu! Bo wsiadłem do złego miejsca.
No, jedź.
Kurde, ale masakra.
Wiesz co, ja sobie tu wystrzelam już ammo i sobie wezmę Baby Digla.
Musimy przeżyć to.
Nie przeżyjecie.
No jak mamy Dodge'a, to raczej przeżyjemy, no.
Nie przeżyjecie.
Kurczę, ale to jest trudna misja. Taka super misja, kurczę.
Aż latarkę włączę.
No, świeć, żebym ja widział, gdzie jechać.
Przyda się Pablus.
Bardzo dobrze robisz.
My łódką da się jeździć?
Ej, nie mogę. Dobra, mogę, ale nie akceluję. Lol, żal. Łe, to ja ich tu nie zabiję, przecież jak ja mam na ślepo strzelać.
Kurde.
Jezu, Robuch, słaby jesteś.
Ty serio bez celowania nie umiesz strzelać z tego?
No nie, bo nie... O, teraz mogę obracać, ale...
Dawaj!
Tak to nie mogłem obracać.
Mhm.
Celowałem i nie mogłem obracać tym.
GG, folks!
Ale ekstra. Ale to była misja dobra.
O, dostałem achievement, lol.
No, Black Tie Event. No i zarąbiście.
No.
No.
No, mam nadzieję...
Aha, bo ten achievement robiliśmy, dlatego go dostałem. A, dobra.
A no, ale to widzisz, to tak się nie spodziewałeś pewnie tego, nie? Że jak zrobimy achievement, to go dostaniemy, nie?
No wiesz. Mam 104 kile i przepraszam, jakim cudem Robuch miał więcej ode mnie?
To... No bo ja byłem lepszy.
Pod filmem Robucha zostawcie łapkę w górę.
Tak. I pod filmem Pablusa też, bo to nagrywasz, rozumiem.
Tak, ja to nagrywam, ja tu jestem fajny.
No to bardzo dobrze.
No nie mogłem się...
O, to...
A, dobra, nie. O luju, będzie hajs.
O, to... A w ogóle to jest krótki odcinek. Poniżej 20 minut nawet.
Ej, czwarty raz pod rząd maska, serio.
A właśnie, a ja korzystając z okazji, bo mi ostatnio jak graliśmy wypadł drill, kurczę. Pierwszy raz.
Idź, otwórz, otwórz.
To sobie o, patrzcie, Sputnik Drill. Sobie otworzę skrzyneczkę, kurczę. Bo to jest... Rzadko się zdarza. Dobra, zobaczmy.
O, i teraz wszyscy czekamy w napięciu, co Robuch otworzy.
Na pięciu czekaj. No nie, no nie, no serio. Kratka obok było czerwone, a mi wypadły niebieskie.
O, ale nowość.
Zero, zero.
Jeszcze broken, popsute.
Pokażę wam moje maski.
No dzięki.
Generał McBadass cosplay.
Chociaż ten skin jest... Nawet ładny jest, tylko popsuty mi tak napisali. No dobra, no to tyle. No, zostawcie łapkę w górę, no i do następnego odcinka. Pa, pa.
Na razie, cześć.